Cześć, jestem Mateusz. Podczas realizacji projektu Różnopodobni mogliśmy dowiedzieć się, jak funkcjonują osoby z głębszą niepełnosprawnością intelektualną i kalectwami sprzężonymi. Oprócz informacji na temat tych osób i form pracy z nimi mogliśmy wziąć bezpośredni udział w zajęciach z dziećmi z i młodzieżą z orewu. Na początku mieliśmy trochę obaw, ale okazało się, że strach ma wielkie oczy i potem, że trudno było nas stąd wyciągnąć. Bardzo szybko nawiązaliśmy dobry obustronny kontakt i co najważniejsze, mogliśmy podczas tych zajęć przekonać się, jak to, jakie to jest przyjemne być pożytecznym.
Cześć, jestem Piotrek. Podczas programu Różnopodobni mogliśmy odwiedzić naszych kolegów w ich szkole. Oni przygotowywali dla nas różne lekcje, a my się dobrze bawiliśmy. To naprawdę świetna młodzież. Nie są zarozumiali, ani przemądrzali. Teraz w szkole katolickiej mamy dużo znajomych.
To jest hasło z kategorii, powiedziałabym, żeby nie było za łatwo zajęcie.
Uwaga.
Koszykówka. Super, świetnie.
Rzucaj. Niebo to rzecz.
Słoik.
Niebo to rzecz.
Lej. O, brawo!
Cześć, jestem Zuzia. Trzecie wspólne spotkanie odbyło się już bez tremy. Poznaliśmy się i polubiliśmy. Na tych podsumowujących zajęciach każda z grup wykonała wspólne prezentacje. Raz były to muzyczne popisy, innym razem plastyczny kolaż na temat wartości, takich jak przyjaźń, miłość, cierpliwość i tolerancja. A zajęcia multimedialne, które sobie urządziliśmy, pozwoliły nam na wspólną wyprawę w nieznane. Technika nam służyła, a dobre humory dopisywały.
Mogę poprosić o pomoc? Tej pani i pociąć jej. Ale to boję się, że po...
Tolerancja do koloru skóry.
Włosiony.
Tolerancja, no, tu znowu do jedzenia, czyli do gustu.
Do, do wózków.
Tak.
Do wózków, że jeżdżą wszyscy na wózkach. Niektórzy szanować tolerancję, że jest dużo ludzi, tłum.
Tak.
Tłumy bywają.
I w tłumie są różni ludzie, tak?
No.
Mhm.
Mm, Tolerancja na przykład dla zwierzaków, karmy,
Bardziej do cierpliwości.
Aha. Jeszcze co tu, Jasiek, mówisz?
co lubią.
Co, że ten do bardziej do cierpliwości był ten pierwszy.
No ale tolerancja też wymaga cierpliwości, prawda? Słuchajcie, słyszeliście takie główne rzeczy, tak? Tolerujemy innych ze względu na kolor skóry, na sposób y, sprawności, gust, ważne hasło, tak?
No nie do wyglądu.
Bo różne rzeczy lubimy, różne rzeczy nam się podobają, do poglądów, tak? No i do tego, że, że w tłumie trzeba tą tolerancją się wykazywać, bo ludzie są różni, mają różne potrzeby i różne preferencje.
No. No. I że
Brawa dla zespołu. Więc tak naprawdę te wartości samoistnie nie są taką wartością do końca. One się muszą dopełniać i, i warto pielęgnować w sobie te wartości, więc jak już jeszcze i może, nie wiem, ktoś jest za mało cierpliwy albo za mało tolerancyjny, to nad tym musi popracować, ale nie może też zapominać o tych innych wartościach, które są nam na co dzień niezbędne.
Wzięły się mruki z Czy lepiej mieć kota czy psa? Dlaczego wciąż mówią cicho? Przecież głos mam ja. Można pokochać ślimaka, biorą się nowe igły. Co powie tata? Co powie tata? Ahoj! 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 Od nowa zaczynamy taniec.
Cześć, jestem Klaudia. Projekt Różnopodobni pozwolił nam przeżyć prawdziwy kontakt z innymi ludźmi, takimi, z którymi być może nie mielibyśmy okazji albo odwagi lub ochoty zetknąć się w codziennym życiu. Udało nam się dowiedzieć czegoś o innych osobach, różnych, a w rzeczywistości podobnych. Tym sposobem dowiedzieliśmy się też czegoś o nas samych. To było takie inne, niezwykłe lekcje. Lekcje tolerancji dla wzajemnych różnic i ich akceptacji, lekcje odwagi, by przełamać wewnętrzne lęki i blokady, lekcje cierpliwości i spontaniczności. To były lekcje prawdziwego życia.
Jak się podobała współpraca e, z Piotrem i z Michałem?
Naprawdę się zdziwiłem. Była w ogóle, bardzo była inteligentna i naprawdę. Jak na koniec mi podała rękę, to był dla mnie sukces, że naprawdę. Taki szczęściak był.